Witam wszystkich bardzo serdecznie z kolejnego, drugiego, tudzież trzeciego dnia Mystic Festival. Witamy się kolejny raz w tym samym miejscu, w którym przez ostatnie 2 dni, ale cóż, mam nadzieję, że to Was nie zniechęca. Na samym wejściu na teren festiwalu wszystkich witało stoisko z oficjalnym merchem. Wybór całkiem spory. T-shirty, long sleeve'y, bluzy. Dostępne były także ubrania z poprzednich edycji Mystic Festival. Ceny? No jak to ceny, iście festiwalowe. Wiadomo, że za taką przyjemność trzeba było trochę pieniędzy wyłożyć, natomiast nie oszukujmy się, na festiwale nie jeździ się po to, żeby oszczędzać. A tuż obok Park Stage rozstawiony był sporych rozmiarów namiot, gdzie można było nabyć płyty wydawane przez Mystic Productions. Ceny, szczerze mówiąc, były różne, zależy, co chcieliście kupić. Za cedeki wiadomo daliście mniej, natomiast za winyle trzeba było dać trochę więcej. Ja kupiłem dwa cedeki i wydałem około 100 zł, także ceny raczej sklepowe. Jak widzicie, main stage został otwarty, bo main stage został otwarty o godzinie 16. Ludzie się tam pakują tłumnie, bo jako pierwsze będzie grało Insomnium. Dzień dobry, cześć. Zapraszam. Dzięki. Witam Was w namiocie prasowym. Tak to wszystko wygląda od tej strony. No i co? No, mamy po prostu stoły, wodę, wafle, inne ciekawe rzeczy. Tędy na przykład wychodzimy do fosy. No i istnieją też pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o w ogóle poruszanie się w takiej fosie. Generalnie puszczają nas na 3 utwory i potem mamy się zwijać. Natomiast wczoraj na przykład na Bruce'ie Dickinsonie oraz na Machine Head na dużej scenie było nas aż tak wielu, że podzielili nas na dwie grupy i wtedy mieliśmy po dwie piosenki, potem się wymienialiśmy. Natomiast jeszcze wczoraj nas uczulono przy Machine Head, by nie podchodzić zbyt blisko sceny, bo była pirotechnika i któryś mógłby się, czy któreś z nas mogłoby się spalić, jakby stanęło za blisko i bylibyśmy ekstra crispy. Więc takie ograniczenia też bywają, wiadomo, wszystko dla bezpieczeństwa. Właśnie się zbieramy grupą i zaraz zobaczycie, jak się tam poruszamy.
Insomnium, tak, Insomnium to było coś <laughs> świetnego. Szczerze mówiąc, nie słucham tego typu muzyki i byłem bardzo mile zaskoczony, podobało mi się. Na terenie festiwalu były rozstawione w sumie 3 food courty. Jeden w okolicach klubu B90, drugi przy Chill Out Zone oraz trzeci, chyba największy, w okolicach Park Stage. Spokojnie mogliście dostać rzeczy pokroju fast foodowego, takiego jak frytki czy pizza, coś bardziej prostego jak czebureki, a także dania z kuchni śródziemnomorskiej czy azjatyckiej. Chociaż mnie osobiście urzekło stoisko z portugalskimi przekąskami, a w szczególności szeroki wybór ciastek. Czy ceny były dość spore? Wydaje mi się, że nie. Takie typowe dla food trucków, typowe dla festiwali. Wiadomo, że na takich imprezach zapłacimy więcej, niż gdybyśmy zrobili to sobie w domu albo poszli do knajpy, natomiast to są uroki takich imprez.
Leprous. Leprous. No, nie spodziewałem się takiego brzmienia. Nigdy ich nie słuchałem, szczerze mówiąc, ale podobało mi się. Co prawda nie zostałem na cały koncert, ale nie zmienia to faktu, że podobało mi się. Bardzo przyjemnie się tego słuchało. Taki bardzo... Nie wiem, czy tak można, nie wiem, czy tak można ich nazwać. Takie bardzo atmosferyczne brzmienie. No w każdym razie lżejsze, przyjemniejsze i na pewno inne niż cała reszta na przynajmniej Park Stage'u.
What's up? Good afternoon, good evening, whatever fucking time it is. Poland, great to be back at Mystic Festival. I said, we are Crowbar from New Orleans. And we're gonna kick your ass. Let's do this shit.
Więc mimochodem jeszcze zarysowałaś kolejny temat, ale nie będę go chyba rozwijał, czyli ludzie metalu tłumaczący komiksy na inne języki. Są też wśród tłumaczy wielcy fani, nie wiem, jest tu gdzieś, nie wiem czy na sali, ale tutaj Bartek Czartoryski, który tłumaczy bardzo dużo rzeczy superbohaterskich dla Egmontu, jest oczywiście stałym gościem.
Byłem na tym panelu o komiksach. No cóż, po raz kolejny powiem to samo, co mówiłem zresztą wczoraj. Na tym panelu widać, że są ludzie, którzy znają się na tym, o czym mówią. Mają potężną wiedzę, tylko wciąż nie przekonuje mnie forma. Jest bardzo szkolnie, może nawet trochę sztywno. No i jest to jednak trochę nużąca forma. Warto by się zastanowić nad jakąś zmianą tej formy. Ale no, nie będę odbierał na pewno tego, że są to ludzie, którzy znają się na temacie i raczej ciężko byłoby ich zagiąć. Dobra, miśki złote, kolorowe, ładujemy się na ParadiseLost. Zobaczymy, co tutaj się będzie fajnego działo. O,
Przepraszam, masz opaskę?
mam opaskę i to.
Widz.
Oczywiście.
Masz, dobra.
Spoko. <clears throat> No, wiadomo, nie wszystkie twarze są pamiętane, ale muszą kontrolować.
Side of me, like a fever, fever.
Inside of me, stand fast, the fade the while. The more we take, the more you fade away. And daydream all alone. Such fragile words, a daydream all alone. Fragile world. You want to live a lifetime each and every day. Told it before. See how your life silhouette beside it, just unable to relate. Let's go. That's it. You want to live a lifetime each and every never do it again.
Na Paradise'ach były drobne problemy techniczne, a coś najpierw z perkusją nie stykało, potem chyba z wokalem, ale w końcu ekipa techniczna to ogarnęła i Paradise dokończyli swój występ, który żałuję, że nie został przeze mnie obejrzany w całości, ale już mi się nie chciało pchać w tłum, zwłaszcza z tym sprzętem, więc no cóż, no nie zobaczyłem wszystkiego, zobaczyłem tylko tyle, ile w picie.
A jeszcze jedna taka dość nieprzyjemna sprawa. Generalnie przez ostatnie 2 dni organizatorzy otrzymali sygnały, że na terenie festiwalu było sporo kradzieży, więc od dnia dzisiejszego wzmożona jest czujność służb porządkowych. Organizatorzy także apelowali do wszystkich uczestników, żeby również zwracali większą uwagę na jakieś podejrzane zachowania. W każdym razie no, duży festiwal to i gratka dla różnego rodzaju no ścierwa, umówmy się. <laughs> Więc no, jak już na nie chodzicie, to bądźcie czujni, zwracajcie uwagę na to, co się dzieje wokół innych.
Dying and the dead, all that was left was Yeah. Die, die, die. Die, die, die. Die and the dead. Let me introduce myself. I'm a social disease. I come for your wealth. Leave you on your knees. No time for feeling sorry. I got here on my own. I won't ask for mercy. I choose to walk alone. What's yours is
This is going to be our last song, and then hopefully we'll get to see some of you later on tonight. I'm sure you're all watching everything that's going on in the news where I live in America. I don't know if it's more fucked up where I live or where you guys live or over here in Europe or what's going on. It's like the whole world's ready to explode. This next song I'm going to do for you, I wrote a very long time ago, and a lot of people ask me, did you think that this song would still be relevant today? And I thought, well, fuck yeah, are you stupid?
Brother will kill brother. The blood of land. Killing for religion. And I don't understand.
All right. We'd like to thank you all for coming down and joining us tonight. Hope you had a great fucking time, because we sure did. I want you to drive careful going home, because we want to see you again. You've been great! We've been Megadeth. Good night.